Media społecznościowe, jakie znamy, właśnie umierają. Ludzie rzygają już perfekcją. Są zmęczeni reklamami, są zmęczeni influencerami, którzy udają życie, którego nie mają. A przede wszystkim uważam, że są zmęczeni tym, że tracą to, co mają najcenniejsze, czyli swój czas. A wiem to, bo przeanalizowałem tysiące komentarzy w sieci. Ludzie piszą wprost. Odszedłem z mediów społecznościowych i odzyskałem życie. Ale uwaga, no to nie znaczy, że internet się skończy. On się oczywiście będzie zmieniać. I teraz przede wszystkim przechodzimy z ery taniej sensacji do ery czegoś zupełnie nowego. Więc jeśli może budujesz markę osobistą albo po prostu jakiś biznes na boku i teraz nie widzisz tych zmian, to możesz przegapić coś ważnego. Możesz przegapić to, żeby wypłynąć na pewnej fali. I dzisiaj powiem Ci, o co chodzi. Cześć, z tej strony Łukasz, a Ty słuchasz Finansowe Wsparcie. Dzisiaj trochę o biznesie, a trochę o socjologii, bo to są naczynia połączone. Zauważyłeś może, coś ostatnio klika? Czy widzisz jakąś zmianę tak już gdzieś tam w twoim na przykład algorytmie? Bo ja po tym, gdzie śledzę oczywiście to z różnych też perspektyw i z różnych kąt, widzę, że zdjęcia z idealnych wakacji, czy tam oczywiście rolki, bo to nie ma znaczenia, mają coraz mniejsze zasięgi. Zwłaszcza te, gdzie nie ma po prostu żadnego podpisu. Zwłaszcza te, gdzie tylko są ładne buzie. Ale za to wiesz, co widzę? Na przykład trendy z TikToka. I dlaczego TikTok tak bardzo mocno się wybił? Jednym z takich na przykład trendów jest to, że ludzie po prostu pokazują swoje codzienne życie. Ostatnio widziałem dziewczynę, która ma ponad 300 tysięcy obserwacji z Polski, to jest bardzo dużo. I ona pokazuje w ten sposób, że tylko gotuje sobie na przykład obiad i nagrywa to. I gada, jakby gadała z koleżanką na FaceTime. W nieposprzątanej oczywiście kuchni, w nieidealnym obiektywie, bez mikrofonu, po prostu gada do telefonu, no dokładnie, no tak jakby tam po drugiej stronie była bliska osoba. I powiem Ci więcej, dlatego uważam, że TikTok bardzo często też wygrywa pod kątem tego watch time'u z Instagramem. I wiesz dlaczego? No właśnie, bo daje ludziom to, w co teraz przechodzą media społecznościowe, czyli autentyczność, taka naturalność. I nawet bym powiedział, że to jest trochę taka przesadzona, brudna autentyczność, bo oczywiście, że będą ludzie, którzy będą chcieli to wykorzystać. Ale ludzie generalnie wolą oglądać kogoś nieidealnego, dlatego że mogą się po prostu z nim utożsamić, niż na przykład znowu wpędzać się w jakieś większe kompleksy. Nie?
I dlaczego? No bo widzimy wszystkich celebrytów, nie? Wiesz, czy celebryci, jeśli się nie będą podpinać oczywiście pod ten trend, to czy oni pokażą, że mają słabsze dni, że w upitolonym dresie wyjdą do ciebie? No nie. Oni muszą pokazywać, że mają życie piękne, no bo w ten sposób przyciągają po prostu też reklamodawców, nie? Więc bardzo często przecież to jest środowisko, które zastaw się, a postaw się, nie? Czyli pokazują więcej, niż tak naprawdę mają. No i jakby z czego w ogóle to się wzięło, nie? Jak ja się przygotowywałem do tego odcinka, żeby znowu nie mówić tak, wiesz, żeby starać się być bardzo obiektywnym i tak jak powiedziałem, no z różnych perspektyw przekazywać ten odcinek. Przede wszystkim jest takie narzędzie, to ci od razu mogę polecić. Notebook LM, darmowe zresztą, do którego po prostu wkleiłem tysiące komentarzy, nie? Z różnych filmików na YouTube właśnie odnośnie mediów społecznościowych. No i z tego zrobiłem po prostu analizę, jakieś tam raporty, bo to narzędzie działa w ten sposób, że jak wkleisz sobie no właśnie jakieś duże ilości danych, jakieś e-booki i tak dalej, to dzięki temu możesz rozmawiać i po prostu to nie halucynuje, nie? To jest nadal AI, ale zawsze będzie się odwoływało do pewnych źródeł, czyli tutaj w tym przypadku na przykład do konkretnych komentarzy. No i ja przede wszystkim chciałem jakieś oczywiście takie jakieś wspólne cechy wynieść, tak? Czym ludzie są zmęczeni. Więc to, do czego też doszedłem, do takich wniosków, że ludzie przede wszystkim, którzy rezygnowali z mediów społecznościowych, piszą o tym, że no na przykład lepiej się po prostu czują, że są bardziej obecni, że mają więcej koncentracji. No czyli pojawia się u nich po prostu taka jasność umysłu. I szczerze, ja sam to odczuwam, nie? W sensie, wiesz, ja też robię media społecznościowe, więc czasem uwierz mi, że jestem tak przebodźcowany robieniem jakiegoś researchu, przygotowywaniem się do czegoś, że też dochodzę do pewnej ściany. To jest tak samo jak z pizzą, wiesz, no okej, uwielbiam pizzę, nie? I jest zajebista. Ale jak zjesz 3 naraz, to prawdopodobnie się tym pożygasz, nie? Albo no po prostu będzie tak zwane najedzenie pod korek. I prawdopodobnie ta pizza na drugi dzień to kompletnie nie będzie twoim marzeniem, nie? Czyli może być tak, że przez kolejne tygodnie nie zjesz pizzy. I tak samo uwaga jest z mediami społecznościowymi. Możesz zrobić to samo, spróbuj. Czasem dobrze jest się przeżreć. Czasem naprawdę dobrze jest dojść do pewnej ściany.
Po to, żeby później właśnie zrobić jakiś detoks i zobaczyć, jak w tym detoksie jest fajnie. Jest to jeden ze sposobów, naprawdę. I może wtedy, kiedy dojdziesz do takiej ściany, do takiego przebodźcowania, to zrozumiesz, jak źle to na ciebie wpływa. No dobra, ale do czego zmierzam, nie? W tym odcinku, żeby ci przekazać. Przede wszystkim, tak jak już to mówiłem we wstępie, do tej pory, i ja bardzo często tego pojęcia używałem, żyliśmy w takiej ekonomii uwagi. A mianowicie, no wiadomo, clickbaity, jakieś szoki, kontrowersje i tak dalej. Zresztą tu znowu mam taki przykład dosłownie z ostatniego tygodnia. Mam taką znajomą w Anglii, która organizuje koncerty dla Polaków. I no, jak wiadomo, no, stara się promować te koncerty na różne sposoby i tak dalej. Wrzuca posty o koncertach, no ale to jest, wiadomo, no osoby, część kupuje, część nie, część czeka do ostatniej chwili. No i czasem się zdarza, że musi odwołać ten koncert. No i właśnie tak było w zeszłym tygodniu, że odwołała koncert przez brak zainteresowania, nie? Po prostu sprzedaż była zbyt słaba. I co? Na drugi dzień pisze, że ten post miał po prostu jakieś mega rekordowe zasięgi od dłuższego czasu. Dotarł do tam, w statystykach było widać, dotarł do kilkudziesięciu tysięcy tam ludzi, gdzie normalnie po prostu tak nie docierają jej posty. Oczywiście było mnóstwo komentarzy, nie że jakieś tam negatywne, nie? Tylko bardziej było na zasadzie, że a może ludzie wyjeżdżają z tego UK przez Brexit albo coś tam, nie? No wiadomo, że jakieś tam niezadowoleni też osoby by były, czy jakieś typowe <laughs> krytycy, no bo tego się nie da uniknąć. Ale chodzi o to, że też ludzie oczywiście się nagle obudzili i że zaczęli pisać, że kupiliby te bilety, nie? No i tak niestety działa nasz mózg, nie? Jakby musisz sobie zdawać sprawę, że po prostu negatywne rzeczy, dramaty przyciągają łatwiej uwagę. No straszenie po prostu ludzi. No, zresztą tym żyją media, tak, że nas ciągle straszą. Wejdź sobie na Onet. Dzisiaj, teraz. Zobacz, ile tam jest negatywnych, ile pozytywnych artykułów, nie? 90% pewnie będzie negatywnych. No to się po prostu sprzedaje, to się klika, a media zarabiają na klikaniu, na przyciąganiu uwagi, nie? No, niestety, no w marketingu jakby to też jest najłatwiejsze, tak? Jeśli masz kampanię sprzedażową, no to najłatwiej sprzedawać wtedy, kiedy zaczynasz odliczać, nie? Że na przykład tyle i tyle zostało do końca sprzedaży. No i ludzie pod tym wpływem dlatego na przykład często podejmują decyzje. Więc, ale tak, no jakby to taka trochę dygresja, ale chodzi o to, że uważam, że ta ekonomia uwagi przez większą też świadomość oczywiście ludzi, ale przez te obrzydzenie, nie? I przez to, że na przykład ktoś jak zbyt bardzo dużo czasu poświęca na te clickbaity, no to też ludzie zaczynają od niego odchodzić. Oczywiście to się nie wydarzy z dnia na dzień, nie? To też, żeby była jasność, nie? Ci twórcy tacy clickbaitowi i tak dalej, oni jeszcze wiadomo, że będą się trzymać, ale Ale generalnie, zwłaszcza w krótkich formach, uważam, że coraz bardziej będzie miało na znaczenie ekonomia właśnie znaczenia. Nie? Znaczenie, ekonomia znaczenia. Czyli takie coś głębszego po prostu. I ja to uważam, że po prostu nie chodzi o to, żeby teraz właśnie oglądać 100 rolek dziennie, tylko na przykład, żeby obejrzeć tą jedną właściwą. I ona właśnie nie będzie musiała być idealna. Ona nawet może nie będzie musiała mieć hooka. Ona może nawet nie będzie wiralowa, ale ona będzie decydująca o tym, że ktoś na przykład nie obejrzy żadnej więcej, bo tylko wejdzie właśnie po tą jedną treść. Pewnie większe znaczenie też może mieć YouTube, nie? W tym przypadku. Podcasty. Ludzie generalnie nie chcą już tracić czasu na głupią rozrywkę. Czyli na właśnie na przeskrolowanie zbyt dużej ilości treści, po której nic nie zostanie. Ludzie chcą się rozwijać. Więc tak, no ja bym to nazwał, że te treści premium, te dłuższe takie, no będą po prostu rosły. Uważam, że w polskiej scenie jest dużo przestrzeni na to, dlatego że no, zwłaszcza ci duzi twórcy, oni już po prostu no, robią, no, nie dość, że sprzedają te swoje odcinki, to oczywiście zapraszają też gości, robią miniaturki, tytuły pod zasięgi. Jezu, muszę to powiedzieć, bo w podcaście mogę sobie na wszystko pozwolić, ale ostatnio tak jak ja nie piszę komentarzy, naprawdę, w sensie, bo zdaję sobie sprawę, że pewnie może nawet ktoś tego nie przeczyta i tak dalej, ale aż napisałem komentarz, chociaż wiem, że gówno dał. No ale uważam, po prostu takie rzeczy powinno się piętnować. Może trochę było mi tak, że szkoda było mi energii, ale chodzi o to, że gościu taki jeden, co robi wywiady, zaprosił Jacka Walkiewicza do swojego wywiadu i no Jacek Walkiewicz chętnie tam widzę, że udziela tych wywiadów, ale chodzi o to, że on teraz jest chory. Oczywiście pojawi się ten temat jego choroby gdzieś tam w końcówce odcinka. No ale tytuł był po prostu masakryczny. Nawet ci nie będę go mówił, ale on był w kierunku jakby choroby i tak dalej. I no był tak clickbaitowy, nie? Tam było pytanie, ale nawet nie chcę tego przytaczać w sumie. Nie chcę mówić, jaki to jest twórca, bo w sumie mówię, no szkoda energii. Ja raczej uważam, że właśnie lepiej budować tą świadomość i no sam kliknąłem jakby w ten film. Chociaż może nie powinienem właśnie nawet klika dawać. Ale kurczę, chodzi o to, że są w życiu ważniejsze rzeczy, nie? Po prostu. Niż kolejne wyświetlenie, kolejny klik. I oczywiście jest tak, że jakby no ja też chciałbym, żeby moje treści docierały do jak największej ilości ludzi. I oczywiście, że czasami się staram, tak, żeby gdzieś tam ta miniaturka była coraz lepsza, te tytuły, tak, żeby docierały. I też pewnie dotykam, tak, czasem jakichś kontrowersyjnych tematów, ale nie na siłę. Pewnie to też się wiąże z tym, że jakby u nich to jest kwestia zarobkowa.
No ale właśnie, no jakby, no nie mogą być te pieniądze też, uważam, na pierwszym miejscu, nie? Chodzi o to, że jak ktoś zarobi 5 złotych mniej, a da normalniejszy tytuł, no to nic się nie stanie, nie? No ja powiem tak, nie? No ja na miejscu tego pana Jacka, nie wiem, czy oni nagrali od razu cały wywiad i go podzielili na pół. Ja już bym do takiego gościa nie poszedł, nie? W sensie, jakby mi coś takiego gość zrobił, nie? Że jakiś taki tytuł z dupy, z czapy. No ale trudno, no jakby chodzi o to, że trochę dygresję rzuciłem, ale wiem, że świata nie zmienimy. Staram się o tym oczywiście szybko zapomnieć. No bo co zrobimy? Nic nie zrobimy. My możemy tylko zmieniać swoje zachowanie i nie dawać komuś dalej pożywki, nie komentować, nie udostępniać, nie robić afer. A jedyne co, to mogę zwiększać świadomość ludzi, że no właśnie, zwracaj po prostu uwagę, kogo słuchasz i komu dajesz tą swoją najcenniejszą walutę. Ale co dalej w takim razie? Co dalej? Czy media społecznościowe znikną? No nie, nie. Uważam jakby, że to jest wciąż bardzo dobre medium, nie? I do biznesu, do budowania zasięgu organicznego i do tego, żeby po prostu znaleźć innych ludzi o podobnych pasjach. Jakby naprawdę można, chodzi o to, żeby w dobrych celach wykorzystywać media społecznościowe i kierować ten ruch, który się wygeneruje za pomocą krótkich treści na dobre rzeczy. Więc możliwe, że troszeczkę czas spędzany tam będzie się zmieniał. Wiesz, teraz w dobie AI też coraz więcej ludzi robi też jakieś tam swoje rzeczy, więc może będziemy się kumulować po prostu w innych miejscach. Czyli tylko będziemy wchodzili po tam jakiś ruch, a szybko będziemy przekierowani w inne miejsca. Uważam, że na przykład newslettery, zresztą swoją drogą zapraszam, link znajdziesz w opisie. Uważam, że dobre newslettery to też jest przyszłość teraz. Dobre newslettery, czyli takie, które nie przysyłają dużo spamu, nie ma ich zbyt dużo. To też jest taka forma, możliwość rozmowy 1 na 1. Ja staram się bardzo często gdzieś tam zachęcać do tego, żeby ludzie do mnie pisali i piszą. Nie są to, wiadomo, jeszcze tuziny ludzi, no ale też pewnie bym nie dał rady wtedy wszystkim odpisać. Więc jestem zadowolony z tych osób, które odpisują na maile. Staram się oczywiście też w miarę możliwości tą odpowiedź jak najlepszą dawać. Ale to jest właśnie taka forma jednak kontaktu 1 na 1, uważam. Więc dla mnie super. Staram się też udoskonalać, staram się coraz lepsze newslettery wysyłać. Może jeszcze nie są idealne, ale staram się, ale staram się. I więc zapraszam, zapraszam serdecznie. Druga forma, uważam, to blogi mogą wrócić. Właśnie w związku z tym, że tak łatwo teraz też jest te treści robić.
te strony internetowe. Może vlogi, właśnie takie pogadanki, że ktoś bierze kamerę, po prostu zaczyna gadać przez kilka minut. Uważam, że po prostu treści, które będą mniej, ale więcej, nie? Czyli zamiast oglądać 100 głupich rolek, ludzie będą woleli przeczytać po prostu jeden mądry artykuł na przykład. Albo obejrzeć jeden wartościowy vlog. No i teraz właśnie jest kwestia taka, że te wyświetlenia nie muszą być teraz rekordowe, tylko to muszą być wyświetlenia od osób, które z tobą zostaną. I one będą bardziej wartościowe. Bo uwierz mi, że jakby 100 wyświetleń na YouTubie jest warte więcej niż 100 tysięcy wyświetleń na Instagramie. Tak jest. Takie są statystyki. Nie? 100 tysięcy na Instagramie, wiesz, to tam może nic nie znaczyć, nie? A tu 100 osób, które faktycznie obejrzy twój film, na przykład półgodzinny, to jest naprawdę super sprawa. Więc uważam, że dotarliśmy do pewnej skrajności, perfekcji, dopaminy, taniej dopaminy. I teraz może wracamy do jakiejś takiej normalności, do świata przed i do tego znaczenia. Więc jeśli chcesz tworzyć sieci albo tworzysz, to nie bądź perfekcyjna czy perfekcyjny. Bądź taki, jaki jesteś, nieidealny. I skup się na tym, żeby dać ludziom zawsze tą jedną wartościową rzecz, zamiast zalewać ich spamem. Uważam, że wygrywają ci, albo będą wygrywać ci, którzy będą właśnie szanować czas, ale i inteligencję odbiorcy. Jeśli ten odcinek Ci się podobał albo uważasz, że jest przydatny dla innych, to proszę udostępnij go u siebie. Będzie mi niezwykle miło. I do usłyszenia. Trzymajcie się. Łukasz z tej strony.